To właśnie dzięki nim czujemy się bezpiecznie. Podczas swojej służby niejednokrotnie narażają swoje życie i zdrowie. Mowa o policjantach, którzy dziś w Sandomierzu obchodzili swoje święto. W ramach obchodów Powiatowego Dnia Policji wręczono awanse na wyższe stopnie. W tym roku policyjny awans otrzymało ponad 60 funkcjonariuszy. Uroczyste i wyjątkowe było minione święto policji w Sandomierzu. Wyjątkowe, ponieważ oprócz tradycyjnych obchodów świętowano również 103. rocznicę powstania policji.
To już 103 lata, jak istnieje i powstała polska policja. Święto policji to powód do dumy, do również ogromne zobowiązanie. Dziś policja codziennie mierzy się z niebezpieczeństwem, stojąc przed dylematem trudnych wyborów, szczególnie w dzisiejszym czasie. Ta służba, jak żadna inna, wymaga siły, konsekwencji, sprawności, ale też umiejętności rozumienia i słuchania drugiego człowieka. Bycie policjantem to nie tylko zawód, ale również misja.
Powiatowe święto policji w Sandomierzu rozpoczęło się mszą świętą w katedrze z udziałem i pod przewodnictwem biskupa Krzysztofa Nitkiewicza, który podczas swojej homilii podziękował sandomierskim policjantom za codzienną służbę i poświęcenie.
Drogie policjantki, drodzy policjanci, troska o człowieka wyrażająca się w walce z nieprawością, począwszy od prewencji po leczenie skutków zła, stanowi wasze życiowe i zawodowe powołanie. Mówię celowo o powołaniu. I widzimy każdego dnia, że w waszym przypadku, że to nie są tylko słowa, jakieś deklaracje, które niewiele kosztują, a niejednokrotnie uwodzą, stają się pułapką. W waszym przypadku jest inaczej. Wy jesteście ludźmi czynu i nie podszywacie się pod cudze sukcesy, nie zagarniacie dla siebie piedestału, lecz po prostu służycie.
Po zakończeniu mszy świętej policyjny orszak przeszedł do Muzeum Zamkowego w Sandomierzu. To tu wręczone zostały mianowania na wyższe stopnie i odznaczenia. Łącznie w całym sandomierskim garnizonie nagrody i wyższe stopnie otrzymało 65 policjantów.
Święto Policji to tak jak święto każdej innej służby, instytucji, to czas podsumowań, ale czas wyróżnienia, odznaczenia medalami, odznaczeniami, ale wyróżnienia w różnej formie tych, którzy na to zasługują, którzy w szczególny sposób wyróżnili się spośród innych niezwykłym zaangażowaniem w służbie, osiąganymi wynikami i swoją postawą zawodową.
Awansów na wyższe służbowe stopnie sandomierskim policjantom pogratulował poseł Marek Kwitek.
A przecież służba w policji to jest służba szczególna, a więc i policjanci muszą być ludźmi wyjątkowymi, bo przede wszystkim oni cały czas pełnią tę misję, zapewniając nam bezpieczeństwo, strzeżąc również bezpieczeństwa całego polskiego państwa. To nie jest tak, że kończycie służbę, zdejmujecie mundur i już jakby ten obowiązek z was schodzi. Cały czas czujecie się odpowiedzialni. To jest bardzo ważne, że jesteście zaangażowani, jesteście kompetentni.
Swoje nagrody wręczył także wyróżniającym się policjantom starosta sandomierski Marcin Piwnik, który wspólnie z przewodniczącym Rady Powiatu Tomaszem Hukiem podziękował za organizowanie istotnych akcji profilaktycznych oraz prewencyjnych w powiecie sandomierskim.
Dziękuję bardzo również Komendzie Policji w Sandomierzu za znakomitą współpracę z innymi służbami mundurowymi działającymi w Sandomierzu. Jest to niezwykle ważne, że w chwili, gdy potrzeba pomocy udzielić mieszkańcom naszego powiatu, wasze działania są wzorowe i praktycznie bez słów się rozumiecie i te działania są natychmiast kierowane. Jak wspomniał pan generał, lata ostatnie to też lata niezwykle trudne i lata nowych wyzwań. Dziękuję wam za pracę w okresie pandemii, za te tysiące kwarantan. Pamiętam początki, gdzie też my baliśmy się zbliżać do osób zakażonych. Wy niestety musieliście wtedy pukać do tych drzwi, otwierać te drzwi, też wtedy ryzykując własnym życiem. Dziękuję za codzienną pracę, która również jest niezwykle trudna, odpowiedzialna, stresująca, ale wasza praca jest też w pewnym sensie powołaniem. Życzę wam, aby to zaufanie społeczne, o którym wspomniał pan generał, nie malało, abyście byli wśród społeczeństwa ziemi sandomierskiej, świętokrzyskiej doceniani, wasz trud, wasze poświęcenie również.
Podczas uroczystości wyjątkowym momentem było również wyróżnienie statuetką Anioła Bezpieczeństwa wszystkich zasłużonych dla sandomierskich policjantów osób i instytucji. Katarzyna Kaszluga, STV Info.